W tym sezonie karnawałowe kreacje są w modzie. Zakładają je i starsi, i młodzi uczestnicy karnawałowych zabaw. A wszystko po to, aby podkreślić ten radosny czas.
Rada Sołecka dzisiaj przygotowała zabawę choinkową, tradycyjnie jak co roku, dla naszych najmłodszych pociech. Nasze pociechy mają paczki mikołajowe i mikołajkowe, które właśnie są w tym czasie rozdawane przez Mikołaja i Mikołajkową. Również poczęstunek, wspaniałe ciasta, owoce, chipsy, paluszki, to co młodzież i dzieci lubią najbardziej.
No masz tutaj, powiedz mi. No pięknie. A chcesz do Mikołaja na kolana usiąść?
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Robię piłki i skakanki, a dla dzieci niespodzianki.
Pięknie, proszę.
I zapraszamy kolejną panią.
Na gałązce choinkowej wiszą dwa jabłuszka. Przy jabłuszku pierwszy pajac, przy drugim kaczuszka. Biały jest jak piekarz, głowkę ma na brodzie. Puszka złota jakby kąpała się w miodzie. Choinka, choinka, wesoła choinka, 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 wesoła choinka.
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Robię piłki i skakanki, a dla dzieci niespodzianki.
Brawo Martynka i mamusia, brawo, brawo, brawo.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Ile dzieci skorzysta z tych atrakcji dzisiaj?
A i chyba wszystkie dzieci, które są obdarzone paczkami i jeszcze ponadto nadmiar, bo jeszcze dodatkowe paczki są również przydzielane dodatkowym uczestnikom naszej zabawy.
Radosna zabawa?
Bardzo i naprawdę, no chciałabym, żeby to weszło w tradycję naszej wsi i żeby te zabawy były naprawdę dla dzieci organizowane co roku, bo jest to dla dzieci, również dla babci, bo to już również połączone z Dniem Babci i Dziadka, który za tydzień, czy tam troszeczkę ponad, będzie to święto piękne, więc i babcie, jak widać, babcie przybyły, dziadkowie, także wszyscy się bardzo cieszymy z tej imprezy.
Mikołaj, Mikołaj, jedzie samochodem, ojciec kupił saneczka, To można po wodę. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, la, la, la. Co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, las już na wesliku, a prezenty już wiezie dzieciom w bagażniku. Hu, hu, ha, la, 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 co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, la, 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 co to za Mikołaj?